Hitler nieźle się tutaj ukrywał.
Zabunkrował się.
Tyle czasu to potrwało. Umarł.
Dała buzi, a nie... <laughs> A nie zołzę zrobiła.
Uwaga, nietoperze.
No, we włosy się wplątają i po akcji.
Wiem.
No, po niemiecku. Czekaj jeszcze, stój tu.
O, jakie żabki! Uważaj, bo byś nadepnął. Patrz.
Żabki?
Patrz, malutkie. Jedna tam, a druga tam.
Żabula, żabula.
Uważaj, bo nadepniesz. Jest następna. Tu skacze tam, widzisz?
O Boże. No nie bój się.
Nie uciekł.
Chciałem jej fotę pierdyknąć i tobie też, żabko. A tak tylko tyłek ci robię.
To nie rób tylko.
Stój, stań tu.
Ale co mam stanąć, tak? Z sokiem, z torebką, z telefonem.
Może być.
Może być. Kwitowo.
Uważaj na te nóż stópki swoje.
Mhm.
Do lasu się wybrała Ewelina.
O, to jest najlepszy, bo ty w klapkach.
W klapkach.
Jeszcze lepiej.